Witajcie, kochani. E, Dziś będziemy zwiedzać zamek Balmoral, e, który znajduje się w północno-wschodniej Szkocji, położonej w hrabstwie Aberdeenshire nad rzeką Dee. Zaparkowaliśmy nasze auto nieopodal. Koszt parkingu to pięć funtów na cały dzień. Teraz udajemy się na most, ponieważ musimy przekroczyć rzekę Dee. Wykonawcą mostu jest Isambard Kingdom Brunel. Był on brytyjskim inżynierem, konstruktorem statków parowych oraz mostów, który na zlecenie księcia Alberta go wykonał. Teraz udajemy się do punktu, gdzie można kupić bilety. My już to zrobiliśmy wcześniej, zabukowaliśmy je online. Cena za taki pakiet rodzinny, dwie osoby dorosłe plus trójka dzieci, to jest koszt trzydziestu pięciu funtów. Jesteśmy już na terenie posiadłości. Tutaj na wejściu mamy od razu taką mapę z różnymi numerkami i punktami do zwiedzenia. Są też różne kolory ścieżek, którymi można sobie spacerować. My zaczynamy teraz od właśnie numeru trzy. Tutaj mamy ogrody kuchenne, gdzie uprawiane są różnego rodzaju warzywa, zioła, owoce i cięte kwiaty dla rodziny królewskiej, kiedy ta przebywa w rezydencji. Uprawa jest, jak tylko to jest możliwe, organiczna, z zastosowaniem tradycyjnych metod. Kiedy królowa Elżbieta druga i książę Filip przejęli majątek, książę Edynburga zainteresował się ogrodami na terenie Balmoral. Stworzył duży ogród warzywny obok ogrodu kwiatowego królowej Marii, założył plantację dębu, zbudował również brukowy chodnik oraz stworzył ogród wodny. Zamek Balmoral oraz cała posiadłość zajmuje powierzchnię dwudziestu tysięcy hektarów. Obejmuje wrzosowiska, lasy, pola uprawne, a także hodowane są stada jeleni, bydła rasy Highland oraz kucyki. Tutaj mamy domek ogrodowy, tak zwany garden cottage. Jest to miejsce, w którym królowa Wiktoria czasami jadła śniadanie.
Zajmowała się korespondencją państwową i pisała swoje pamiętniki. Pierwotnie domek był drewniany, później popadł w ruinę i został rozebrany. Na jego miejsce w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku powstał nowy i do tej pory jego zewnętrzna i wewnętrzna część niewiele się zmieniły od tamtego okresu. A pokoje teraz można oglądać przez okno. Początki zamku Balmoral sięgają połowy dziewiętnastego wieku, kiedy to królowa Wiktoria wraz ze swoim mężem księciem Albertem postanowiła zakupić w Szkocji letnią rezydencję dla swojej rodziny. Po długich negocjacjach za kwotę trzydziestu tysięcy funtów kupili oni posiadłość Balmoral. Powiększająca się rodzina królowej Wiktorii i księcia Alberta wymagała dodatkowego personelu i pomieszczeń. Królowa chciała również przyjmować w zamku przyjaciół i oficjalnych gości, jak na przykład członkowie gabinetu. Rozszerzenie istniejącej struktury nie było możliwe, dlatego zdecydowano o budowie nowego zamku. Książę Albert bardzo interesował się projektami, a nawet sam je zmieniał, gdyż zależało mu na tym, aby nowy budynek posiadał wieżyczki i okna. Budowę rozpoczęto latem w tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim roku na terenie oddalonym o dziewięćdziesiąt metrów na północny zachód od pierwotnego zamku. Nie wymagało to też opuszczenia głównego budynku przez rodzinę królewską na czas budowy. Podczas swojej jesiennej wizyty we wrześniu w tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim roku królowa Wiktoria położyła kamień węgielny pod budowę, a jesienią tysiąc osiemset pięćdziesiątego piątego roku apartamenty były już gotowe do zamieszkania, ale nie była gotowa jedynie wieża, dlatego służba musiała pozostać w starym budynku. Zawiedzeni będą ci, którzy myśleli, że będą mos-, mogli zobaczyć prywatne pokoje królowej, ponieważ dla zwiedzających jest udostępniona większość terenów zielonych wokół parku wraz z ogrodem, ale z pomieszczeń wewnątrz rezydencji można zobaczyć tylko salę balową, w której znajduje się wystawa związana z rodziną królewską i jej wizytami w Balmoral Zamku. Nagrywanie i robienie zdjęć jest zabronione. Zamek Balmoral składa się z dwóch głównych budynków, każdy rozmieszczony wokół dziedzińca. Południowo-zachodnie zabudowania zawierają główne pokoje, łącznie w budynku są pięćdziesiąt dwie sypialnie, natomiast południowo-wschodnia część zawiera pomieszczenia usługowe. Na południowym wschodzie budowli powstała dwudziestoczterometrowa wieża zwieńczona wieżyczkami.
Zamek Balmoral od samego początku swojego powstania uchodzi za ulubioną letnią rezydencję rodziny królewskiej, a jego budowa była oficjalnie nadzorowana przez królową Wiktorię i księcia Alberta, którzy zamieszkali wówczas w Starym Zamku. Po ukończeniu budowy nowej rezydencji stara posiadłość zostana, została rozebrana. Architektura nowego zamku jest zbliżona stylem do e, zburzonego zamku z lat trzydziestych dziewiętnastego wieku. E, określa się ją jako uporządkowaną, pedantyczną, a nawet germańską, ze względu na duży wpływ na projekt księcia Alberta. Zamek Balmoral został tak zaprojektowany, aby zapewnić jak najwięcej prywatności jego mieszkańcom. Dlatego od głównej szosy oddziela go szczelna drzewna kurtyna, przez którą ani trochę nie widać tego, co się kryje za nią. Zamek został wybudowany w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku, czyli trzy lata po zakupie posiadłości przez księcia Alberta, bo to on był oficjalnym właścicielem rezydencji. Kamień węgielny pod budowę nowego zamku wkopała sama królowa Wiktoria, a za jego projekt odpowiedzialny był architekt miasta Aberdeen William Smith. Jego projekt jest utrzymany w tak zwanym szkockim stylu barinalnym, a głównym budulcem są granitowe bloki. Ponieważ zamek został oficjalnie zakupiony przez księcia Alberta, a nie jego małżonkę, to zamek pozostaje prywatną własnością rodziny królewskiej i nie należy do korony. Mamy lodownię, pomieszczenie, które służyło do przechowywania produktów łatwo psujących się. Zbudowane było one pod ziemią o głębokości od siedmiu do dziewięciu metrów, przykryte nadbudową typu domek z wejściem od strony północnej. Bryły lodu wówczas wycinano ze stawów lub rzek i transportowano do piwnicy, gdzie układano je między warstwami słomy lub mchu. Zakonserwowany lód mógł nawet przetrwać do trzech lat. W pobliżu zamku znajduje się kawiarnia i oferuje wybór gorących i zimnych napoi, a także przekąski i kanapki. Tutaj znajduje się sklep z upominkami, książki, artykuły gospodarstwa domowego, odzież oraz specjalne napoje i inne artykuły specjalnie zaprojektowane dla Balmoral. Statua wzniesiona około tysiąc osiemset pięćdziesiątego piątego roku. Jest to naturalnej wielkości statua dzika siedzącego na zadzie, wykonana z brązu, usytuowana przy zagajniku na południe od Balmoral. Prawdopodobnie jest wykonana na wzór tego z Florencji.
Rodzina królewska zatrudnia około pięćdziesięciu pracowników etatowych i od pięćdziesięciu do stu osób w niepełnym wymiarze godzin do utrzymania majątku czynnego. Pomnik wzniesiony ku pamięci Alicji, wielkiej księżnej Hesji. Była ona drugą córką królowej Wiktorii. Pomnik ma postać dużego celtyckiego krzyża z motywem liściastym. Stoi on na dużym kopcu otoczony dwoma ławkami. Znajduje się cmentarz dla zwierząt, na którym królowe chowały swoje psy. Cmentarz został stworzony przez królową Wiktorię w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku. To jest pomnik ukochanego psa królowej Wiktorii, rasy collie, który wabił się Noble. Kiedy po dwudziestu latach związku z Albertem on niespodziewanie zmarł na tyfus, królowa nigdy się z tym nie pogodziła. Do końca swojego życia przywdziewała wdowią czerń. Po śmierci Alberta Wiktoria spędzała coraz więcej czasu w Balmoral. Po śmierci królowej Wiktorii rodzina królewska nadal używała zamku i okresowo ulepszała budynki i krajobraz. Następnie nowym właścicielem zamku stał się król Edward siódmy, a po nim kolejni spadkobiercy. W zamku Balmoral ósmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zmarła królowa Elżbieta druga. Zamek Balmoral jest udostępniony do zwiedzania tylko przez kilka miesięcy w roku i na zwiedzanie rezydencji warto przeznaczyć przynajmniej półtorej godziny. Dziękuję bardzo.